Prowadzisz fanpage na Facebooku i chcesz wyróżnić się na tle innych? Chcesz, żeby publikowane przez Ciebie posty naprawdę przyciągały uwagę Twoich odbiorców? A może zależy Ci na zbudowaniu rozpoznawalności i sprawieniu, że każdy będzie kojarzył Twoją markę? Wszystko to możesz osiągnąć właściwie dobierając, tworząc i publikując grafiki na swoim fanpage'u. Cześć, mam na imię Justyna i dzisiaj przygotowałam dla Ciebie krótki tutorial z Canvy. Canvy, czyli bezpłatnego, prostego narzędzia, w którym w kilka minut stworzysz świetne grafiki na swój fanpage. Teraz cóż, jakkolwiek nie przeciągając, lecimy. Znajdujemy się teraz w pierwszym ekranie, który Wy też zobaczycie, czyli na ekranie logowania lub rejestracji. Rejestracja odbywa się z wykorzystaniem adresu e-mail, ustawiacie swoje hasło i już, tak jak wspominałam, narzędzie jest w 100% bezpłatne. Oczywiście jest też wersja Pro, ale na początku zdecydowanie jej nie potrzebujecie. Ja konto już utworzyłam, więc tylko się zaloguję. Po przejściu przez logowanie znajdujemy się w panelu głównym Canvy, gdzie jak widać możliwości jest ogrom. Skupimy się dzisiaj tylko na jednej podstawowej, tej, której rzeczywiście potrzebujecie, czyli grafiki do mediów społecznościowych. Jest tutaj kilka dostępnych formatów. Jest zarówno wpis na Facebooku, ogólnie media społecznościowe z animacjami, post na Instagramie, jak i wiele, wiele różnych innych. Który warto wybrać? Wbrew pozorom wcale nie wpis na Facebooku. Z tego względu, że te rozmiary, które są tutaj podane, 940 na 788 pikseli, nie zapewniają optymalnego wykorzystania potencjału Facebooka. Co mam na myśli? Grafiki kwadratowe. Na Facebooku najlepiej jest publikować grafiki w kwadracie, czyli w stosunku boków 1 do 1. Zapewnia to z jednej strony największe pokrycie przestrzeni, z drugiej strony po prostu są bardzo foremne i łatwo na nich pracować. Wybieram dlatego post na Instagramie. Przechodzimy już do tej części projektowej, w której mogą się zadziać prawdziwe cuda, ale też nie muszą, bo tak jak wspominałam, w Canvie mamy stworzyć grafiki skutecznie, prosto i szybko. Zacznę więc od Zdjęcia. Zdjęcia możecie mieć swoje, ale zdjęcia możecie też pobierać z darmowej kanwowej biblioteki. Najpierw wykorzystamy to, które wcześniej już tutaj przesłałam, czyli jest taka zakładka przesłane. Klikając prześlij obraz lub wideo, przechodzimy do opcji wyboru z urządzenia, Facebooka, Google'a, Instagrama lub Dropboxa. Po wybraniu urządzenia wybieramy grafikę z urządzenia, którą wcześniej tam przesłaliśmy. Ja już to zrobiłam, dlatego łapię zdjęcie, które wcześniej przesłałam, przeciągam i gotowe. Tak to może być tak proste i tak to może być tak szybkie. Teraz co dalej? To zdjęcie nie jest tutaj najlepiej wykadrowane, dlatego nieco je poprawię. Możemy to zrobić powiększając, zmniejszając, przesuwając zdjęcie. Dlatego też zrobię je w ten sposób. Kliknę obok i gotowe. W ten sposób mamy przygotowaną kwadratową grafikę, którą możemy pobrać w formacie PNG, JPEG, wielu innych i tak naprawdę jest gotowa do publikacji na Facebooku. Jak jednak sprawić, żeby grafika była jeszcze lepsza, żeby spełniała nasze cele biznesowe, żeby przyciągała uwagę i żeby niosła za sobą nieco więcej niż sam obraz? Odpowiedź brzmi: dodanie tekstu. Zajmiemy się teraz dodawaniem tekstu na grafice, również z wykorzystaniem Canvy. W zakładce tekst wybieramy jedną z trzech opcji, nagłówek, podtytuł lub trochę treści. Nie ma na ten moment większego znaczenia. I pojawia się nam ona już na samej grafice. Tekst oczywiście bazowy. My wpiszemy jak zrobić grafikę w Canvie. Jak w każdym edytorze tekstu, tutaj też ten tekst można zwiększać, zmniejszać, zmieniać kolory i dobierać je tak, żeby rzeczywiście pasowały do całego zamysłu. Dzięki temu rzeczywiście mamy pełną kontrolę nad tym, jak to docelowo wygląda. Zmiana czcionek, zmiana wielkości, zmiana koloru, pogrubienie, kursywa, podkreślenie, wyrównanie do środka, do prawej, lewej lub justowanie, zmiana wszystkich liter na wielkie lub też na małe, tak jak było, punktory, interlinia, wysokość wiersza, wszystko to możemy tutaj zrobić i się pobawić, ale co istotne, warto jest wybrać jedną czcionkę, która będzie taką naszą bazową i w ten sposób będziemy też budować rozpoznawalność naszej marki, bo będzie zwyczajnie spójnie, więc wybieram jedną z moich ulubionych czcionek i umieszczam ją i wybieram ją, żeby tekst rzeczywiście wyglądał po prostu lepiej. Co zrobić dalej? Mamy tekst, który na jednym zdjęciu wygląda lepiej, na innym wygląda gorzej. Zdjęcia, umówmy się, potrafią być niespecjalnie przystosowane do tego, żeby w ogóle umieszczać na nich jakiekolwiek literki. Dlatego też zapraszam do poznania kilku sprytnych sposobów na to, jak zrobić tło, kawałek tła, jak zrobić kształty, które umożliwią umieszczenie na zdjęciu tekstu, który będzie w 100% czytelny. Najprościej jest to zrobić po prostu dokładając element. Tutaj mamy zakładkę elementy, wybieramy jeden z kształtów, kwadrat, w zasadzie prostokąt, którym możemy zrobić naprawdę bardzo, bardzo dużo i umieszczamy go pod tekstem. Co ważne, tutaj umieścił mi się rzeczywiście pod tekstem, ale jest też bardzo możliwe, że zamiast pod tekstem umieści się nad nim, czyli ten tekst przesłoni. W takiej sytuacji przechodzimy właśnie do tej pozycji pozycja i klikamy do tyłu. Tyle razy, ile będzie trzeba, żeby rzeczywiście ten element stał się tłem dla naszego tekstu. Idąc dalej, kolor. Może się nam podobać bardziej, mniej, także tutaj też możemy dobierać, dostosować tak, jak nam tylko pasuje i dzięki temu mieć pewność, że albo jesteśmy rzeczywiście w kolorach naszej firmy, albo po prostu mamy to wszystko świetnie dopasowane do naszego zdjęcia. I teraz przedstawiłam Wam tak naprawdę pierwszy sposób osadzania tekstu na grafice, czyli umieszczamy go typowo w tej dolnej części jako taki tytuł. Umieszczamy element jako tło, wrzucamy tekst i gotowe. Po tym, kiedy chcecie przygotować kolejną grafikę, wystarczy, że przeciągniecie inną grafikę, zmienicie tekst na przykład jak pobrać grafikę z Canvy i gotowe. Macie kolejną grafikę, która jest z jednej strony spójna, która z drugiej strony została zrobiona dosłownie w kilka sekund, a z trzeciej strony nadal dobrze wygląda. Co można z tym podziałać dalej? Ze względu na to, że umieściliśmy tutaj element, z tym elementem można też zrobić kilka ciekawych rzeczy, na przykład dodać mu przezroczystość. Dzięki temu jest trochę lżej, trochę ciekawiej i nie przesłaniamy też tak bardzo całego zdjęcia. Można to dobierać na większą lub mniejszą przezroczystość. Tu wybierzemy na około 80 i powinno być ok. Widać spod spodu zdjęcie, tekst jest dużo bardziej czytelny i w ten sposób też ciekawie można z tą grafiką podziałać.
Sposób numer 1 mamy zakończony. Teraz przejdziemy do sposobu numer 2, czyli do wykorzystania potencjału samego zdjęcia. Jak robicie zdjęcia, to na niektórych w pewnych miejscach pojawia się taka przestrzeń z potencjałem. Przestrzeń, gdzie jest jakieś jednolite tło, albo przestrzeń, którą wyznacza na przykład grupa ludzi, albo jakieś ułożone ręce. I w takich miejscach naprawdę z sukcesem można umieszczać właśnie tekst. Teraz pokażę Wam, jak to dokładnie zrobić. Mamy to samo zdjęcie. Tekst na razie też usuniemy. No i w którym miejscu tutaj warto byłoby umieścić tekst? Mam pewną propozycję i ta propozycja to właśnie tutaj. Najistotniejszym elementem tej grafiki jest telefon. Ta dłoń, komputer jest już nieco rozmazany, widać, że nie jest to najistotniejszy element tego zdjęcia, dlatego też tu jest świetna przestrzeń na to, żeby rzeczywiście ten tekst umieścić. Więc znowu wybieramy tekst, dodajemy, napiszemy tak samo jak zrobić grafikę w Canvie i właściwie gotowe. Teraz co dalej? Ten tekst jakkolwiek nam tutaj nie pasuje, dlatego proponuję sprytnie go podzielić, w ten sposób ułożyć, nieco powiększyć, żeby był bardziej czytelny i jest osadzony dokładnie w tym miejscu, o którym nam chodziło, ale jest nieczytelny. Więc znowu wracamy do tworzenia tła, tylko tym razem już nie z takiej figury, bo umówmy się, robi się nieco topornie, ale wykorzystujemy do tego znowu potencjał Canvy, czyli elementy, które też wcześniej wykorzystywałam i na przykład takie kształty, które znajdziecie w kolejnych elementach. Powiększamy, przesuwamy, przekręcamy, wszystko to w Canvie da się zrobić dosłownie w kilka kliknięć. Zmieniamy kolory, przykład na taki i taki, albo taki, żeby wyglądało trochę ciekawiej, też było spójne z kolorami tego zdjęcia. Zmieniamy kolor tekstu, zmieniamy czcionkę, to o czym mówiłam wcześniej, żeby było spójnie i gotowe. Mamy grafikę, na której jest tekst, ten tekst jest czytelny. Wszystko zajęło dosłownie chwilę, a efekt jest naprawdę świetny. Idąc tym samym tropem co wcześniej, tutaj też możemy wykorzystać przezroczystość i jeszcze dodać tej grafice trochę takiego designerskiego sznytu, żeby nieco lepiej to wyglądało, żeby było trochę bardziej złożone, profesjonalne, skomplikowane, <laughs> jakkolwiek to nazwać, ale jednak wygląda dużo, dużo, dużo lepiej. Ok, to był drugi sposób na umieszczanie tekstu na grafice. Mam dla Was jeszcze trzeci. Trzeci, bardzo popularny, bardzo łatwy i zaraz przekonacie się, że bardzo, bardzo wygodny. Także przechodzimy do trzeciego sposobu. Mamy nadal to samo zdjęcie, mamy ten sam tekst i kolejne miejsce, które samo w zasadzie wskazało. Ostatnim miejscem jest centrum grafiki, centrum zdjęcia. W tym miejscu, jeśli umieścimy tekst, rzeczywiście będzie on wyglądał po prostu dobrze. Zaraz sprawdzimy, czy rzeczywiście tak będzie. I po raz kolejny umieścimy tekst. Znowu go podzielimy i wrzucimy tutaj na środek. Po raz kolejny ten sam problem, czyli nieczytelny tekst z powodu tego wieloelementowego tła, dlatego też umieścimy element, który tym tłem się stanie. Jest na złej pozycji, więc przechodzimy do pozycji, zmieniamy do tyłu, przesuwamy tak, żeby dobrze się nam to spinało. Czcionka na tę, którą mamy firmową, ulubioną, czy po prostu wybraną. No i w ten sposób mamy przygotowaną kolejną grafikę, która wygląda po prostu dobrze. I akurat w tym typie grafiki rzeczywiście tekst bardzo zwraca na siebie uwagę. Więc jeżeli zdjęcie ma być tylko tłem, warto umieścić ten tekst na samym środku. Możemy to jeszcze nieco podkręcić w ten sposób, dodając przezroczystość i gotowe. Kolejna grafika, kolejny sposób i kolejny sukces. To były trzy szybkie, łatwe, proste i przyjemne sposoby na tworzenie grafik w Canvie. Teraz co tu jeszcze można ciekawego podziałać, żeby te grafiki jeszcze podkręcić, żeby jeszcze więcej z Canvy wycisnąć? Kilka trików na sam koniec i lecimy do wdrażania. Także ostatnie, ostatnie tematy. Widzimy grafikę, którą przygotowałam przed chwilą. Nic się nie zmieniło, ale za każdym razem jak wrzucałam tutaj tekst, to był to tekst nałożony na jakieś małe tło, jakiś fragment, jakąś figurę, a można to zrobić jeszcze nieco inaczej. Wcześniej wykorzystywałam ten kwadrat, który wykorzystam ponownie, tym razem powiększając go na cały obszar zdjęcia.
Zmieniając jego kolor na czarny i wykorzystując przezroczystość. Zobaczcie, co się stanie. W momencie, kiedy zmniejszam przezroczystość, zdjęcie coraz bardziej się przebija, ale tekst cały czas jest bardzo, bardzo czytelny. Dopiero w momencie dotarcia tutaj, czyli do pozycji 0, kiedy zupełnie tej nałożonej figury nie widać, tekst jest nieczytelny. Wracając, znowu coraz, coraz bardziej polepszamy jego widoczność. I to jest taki sprytny myk na to, w jaki sposób ograć zdjęcia, które mają bardzo dużo szczegółów, a na których mimo wszystko chcemy umieścić jakieś słowa, jakiś tekst, jakieś zdanie. Przejdziemy teraz do zdjęć, czyli do darmowej biblioteki Canvy. Stąd możecie bez obaw zdjęcia wykorzystywać, kopiować, wrzucać na swoje grafiki i nie będzie się to wiązało z żadnymi kłopotami i komplikacjami, bo tutaj zaczynamy bardzo istotny temat, czyli praw autorskich. Jeżeli publikujecie na swoim fanpage'u jakiekolwiek grafiki, musicie być ich właścicielami. To muszą być albo zdjęcia zrobione przez Was, albo zdjęcia z darmowych bibliotek w sieci. Jedną z nich jest biblioteka, którą udostępnia Canva. Tutaj, wybierając dowolne zdjęcia, możecie być pewni, że nie łamiecie jakichkolwiek praw, że prawa autorskie do tych grafik zostały przekazane, są otwarte i możecie z nich bez trudu, bez obaw korzystać. Jest wyszukiwarka. W wyszukiwarkę wpiszemy na przykład Facebook i tutaj pojawią się nam różne, różne grafiki. Postaram się wybrać taką, na której jest dużo szczegółów, żeby pokazać, w jaki sposób poprawia się widoczność z wykorzystaniem tego takiego filtra. Można by kombinować ze zdjęciem, można by to zdjęcie dostosowywać, zmniejszać, zwiększać kontrast, jasność i tak dalej, ale dużo szybciej, łatwiej i przyjemniej, czyli tak jak miało być, jest po prostu wykorzystać taki filtr zrobiony po prostu z czarnego prostokąta. Po tym krótkim tutorialu potrafisz już zrobić naprawdę świetną grafikę w Canvie. Co więc trzeba zrobić teraz? Po prostu stworzyć grafikę. Umówmy się więc w ten sposób. Wracasz do Canvy, tworzysz grafikę, publikujesz ją na Facebooku, a w komentarzu pod tym materiałem wrzucasz link do posta. Zajrzę tam, polajkuję, skomentuję i wskażę Ci, co można było zrobić lepiej, a co jest naprawdę świetne. Umowa stoi? Liczę na to, że tak. Cóż, na ten moment bardzo, bardzo dziękuję i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!